Dzień dobry, cześć. Ja mam na imię Szymon i witam Was na kanale Gram do Kawy. Dziś wracamy do naszej przygody w świecie This War of Mine Final Cut. Moi drodzy, ostatnim razem podczas dnia 13 nawiedził nas nowy mieszkaniec, nowy sprzymierzeniec, Roman, który odłączył się od oddziału wojska, z którym walczył i szukał schronienia w naszym skromnym domostwie. Przyjęliśmy go oczywiście. Roman przyszedł ranny, więc od razu go opatrzyliśmy i położyliśmy do łóżka, żeby jak najwięcej odpoczywał. 13. dzień był też dniem, kiedy zobaczyliśmy, że nastąpił wzrost przestępczości i stan ten będzie się utrzymywał przez następnych kilka nocy. Najdłuższy okres wzrostu przestępczości, jaki miałem do tej pory podczas rozgrywek, to było chyba 10 nocy. Tak mi się wydaje. No nic, zobaczymy, co z tego będzie. Wieczorem wybraliśmy się na starówkę raz jeszcze, żeby przynieść wszystkie te zniszczone bronie, kask i część materiałów, które tam ostatnim razem zostawiliśmy. Więc dziś prawdopodobnie odwiedzimy jakieś nowe miejsce. W kwestii Romana jest jeszcze taka ciekawa rzecz, że jest on wprawiony w walce, w boju, więc to jego będziemy wysyłać, jeśli będziemy musieli walczyć w jakimś miejscu, co myślę, że już całkiem niebawem może mieć miejsce. Tymczasem myślę, że nie ma co dalej przedłużać i możemy rozpocząć dzień 14.
Daddy?
No i mamy to. Pierwszy skutek wzrostu przestępczości, aż boję się patrzeć, co tam się podziało. Ktoś próbował nas okraść. To była harda i niebezpieczna banda, ale nie wyrządzili zbyt dużych strat. Na szczęście wszyscy byliśmy uzbrojeni. Sweta i Roman zostali ranni. Cholera. I napastnicy zabrali kilka rzeczy. Musimy wzmocnić warty. No i mamy pokłosie wzrostu przestępczości. Bardzo, bardzo, bardzo niedobrze. Roman ma głęboką ranę, trzeba to opatrzyć. Kurde, dopiero co go opatrywaliśmy. No dobra, trzeba sobie z tym poradzić jakoś. Okej, wy sobie porozmawiajcie na szybko, a ja już się zajmę Romanem. Roman ranny dochodzi do siebie. Musimy go jeszcze raz opatrzyć. Dobrze, że udało nam się znaleźć te leki. Problem jest w tym, że Sweta też jest ranna, ale tylko lekko. Jest lekko ranna i lekko chora. Jest też bardzo głodna i zmęczona, bo w nocy czuwała. Wyślemy ją zatem, by zjadła szybki posiłek, a następnie wyślemy ją do łóżka. Nie będziemy jej opatrywać, póki jest lekko ranna, zwyczajnie nie ma to sensu. Do łóżka wyślemy też Romana. Sprawdźmy tylko jego biografię. Muszę jak najszybciej wymyślić sposób na zdobycie jedzenia. Spokojnie, jesteś dopiero tylko głodny. Więc dobrze, zobaczymy, co z tego będzie.
Daddy?
Musimy też zjeść Tu. Musimy też zjeść Christo, bo to jest drugi dzień, kiedy jest bardzo głodny. Okej, Sveta do łóżka, Roman do łóżka i Christo za chwilę też pójdzie do łóżka, tylko zje. A jedzeniem zajmie się Iskra najprawdopodobniej. O, mamy wspomnienia Christo. Gdy pocisk trafił w nasz dom i zakopał sąsiadów w piwnicy, wszyscy ruszyli na pomoc. Udało nam się wyciągnąć sąsiadkę i jej syna, ale sąsiad został przygnieciony. Iskra go nie widziała, ale od tego dnia miała koszmary. Śniło jej się, że została zakopana pod gruzem. Oj. No okej. Wszyscy ogarnięci. Christo do spania, a pani Iskra, mała dziewczynka, ja wiem, że jest jak jest i jest smutna, więc będzie się musiała pobawić, ale tymczasem musi przygotować jedzenie. Zrobimy 4 porcje, będzie na zapas. Tak, będzie na zapas. Ona jest bardzo głodna, więc zje sobie teraz jeszcze jedną, nawet jak tylko je zrobi. Kolejne jedzenie nam się udało upolować i widzę, że przyszły dzieci. One już nas chyba kiedyś odwiedziły. Będą musiały poczekać, aż któryś z dorosłych wstanie niestety. Czyli najprędzej Christo. Nie wiem, czy Iskra może w ogóle rozmawiać z obcymi. Nie wiem, jak to działa. Możemy spróbować, zobaczymy, co się stanie. Może na potrzeby odcinka wydarzy się coś ciekawego. Okej, jest w trakcie przygotowywania trzeciej porcji, więc za chwilkę skończy. Bardzo niefortunna sprawa z tą napaścią. Myślę, że dobrze by było przygotować nam jakąś broń. Zobaczymy, co będziemy w stanie zrobić. Mamy łom, mamy łopatę, ale jakiś nóż by też się przydał. No nic. Jest ciężko, ale tak to już jest w tym świecie. Iskra sobie teraz zje i pójdziemy spróbować otworzyć drzwi i zobaczymy, czy będzie w stanie rozmawiać z dziećmi. Obstawiam, że mogłyby chcieć jakieś jedzenie od nas. O, cześć, możesz zawołać rodziców? Czyli my z nią nie porozmawiamy. Czy porozmawiamy? Okej, nie porozmawiamy. W takim razie niech się zajmie pułapką na jedzenie. Christo już wstał, więc on może porozmawiać z dziećmi. A Iskra w tym czasie ogarnie nam pułapkę. A potem może pójść założyć filtr, bo to jest coś, co zapomnieliśmy zrobić ostatnim razem. Okej. Dobra, mamy to. Co tam? Mieszkamy kilka bloków stąd. Nasza mama jest bardzo chora, potrzebuje leków. Czy możesz się z nami podzielić? Ona umrze, jeśli nikt jej nie pomoże. Tata poszedł walczyć, więc została nam tylko ona. Proszę, pomóż nam ją uratować. Potrzebują leków, my mamy leki, co prawda tylko jedne, jeśli dobrze pamiętam, ale podzielimy się oczywiście. Trzeba pomagać.
Tak, to była nasza jedyna paczka leków, więc dobrze by było, żeby teraz <laughs> nikt nie zachorował. Lekko chorzy jeszcze w porządku, ale jak nam zachorują, to będzie problem. Dobra, Iskra skończyła, może się zatem zająć zakładaniem filtra, albo nie, bo znowu Christo będzie narzekał, że co? Że jego córka za ciężko pracuje. Tymczasem on jest zadowolony, bo pomogliśmy. Widzimy, że Iskra nie jest już smutna, widocznie też dlatego, że pomogliśmy. Zaraz się przekonamy zresztą. Nie mogliśmy zostawić tych biednych dzieci na pastwę losu, to byłoby bezduszne. Tak, Sweta też jest zadowolona. Biedne dzieci, mam nadzieję, że te lekarstwa pomogą ich matce. Okej, co Roman o tym sądzi? Leki to towar na wagę złota, ale postąpiliśmy słusznie. Tak myślałem, że będzie nieco bardziej cyniczny. A Iskra? Jakieś dzieci przyszły nas odwiedzić, daliśmy im trochę tabletek dla ich mamy. Ciekawe, czy będę mogła się z nimi pobawić, jak przyjdą następnym razem. No, zobaczymy. Okej, zakładamy filtr. A ty, dziewczyno, idź się pobaw. Wiem, że nie jesteś smutna, ale mimo wszystko spróbuj się trochę rozchmurzyć. Trzeba zająć czymś głowę. A ja teraz sprawdzę, czy my nie możemy przypadkiem wykonać jakiejś broni, choćby noża. Albo nóż możemy wykonać, pewnie, że tak. Mamy wszystkiego wystarczająco, bo ulepszyć jeszcze warsztatu nie możemy. Cholera, brakuje nam części i drobiazgów. No nic, to wykonamy przynajmniej ten nóż. Niech już będzie. Okej. Ten jest ranny, opatrzony i dochodzi do siebie. Ona jest lekko chora, lekko ranna. Kurczę. To może być problematyczne w pewnym momencie, no ale cóż zrobić. Wszyscy są głodni, dorośli mam na myśli. Ciekawe, czy zaczną być bardzo głodni w tym samym czasie. Sweta chyba już jutro zacznie być bardzo głodna, co by jednak wytrąciło nas trochę z obecnej rutyny. Ale no zobaczymy, może się ich uda wszystkich zsynchronizować w najbliższym czasie. Okej, czy my coś mamy tutaj jeszcze do zrobienia? Tak naprawdę zbieramy tylko materiały, bo potrzebujemy na ulepszenie warsztatu. Czy my mamy alarm założony już? Nie mamy i brakuje nam drobiazgów. To myślę, że na tym się skupimy. To może nas nieco bardziej ochronić podczas tej wzmożonej przestępczości. Więc myślę, że warto w to zainwestować najzwyczajniej w świecie. Możemy też zrobić pudełko z zabawkami, ale są do tego potrzebne 4 popsute zabawki. No, pomyślimy może o tym kiedyś. Postaramy się wykonać wszystko, co tylko będzie się dało. Miksera i lampy na razie nie potrzebujemy. Tak, skupimy się na tych wzmocnionych drzwiach z alarmem.
Ale potrzebujemy więcej drobiazgów. Tak czy inaczej, jest tylko 15 stopni. Dołożę zatem do piecyka opał, głównie dlatego, że 15 stopni to jest już temperatura, przy której nasi bohaterowie mogą zacząć łapać choroby. Poniżej 16 stopni jest po prostu chłodno i bohaterom dużo łatwiej jest złapać coś paskudnego. Ale już dołożyliśmy dwie części drewna, dwie części opału, mamy już plus 21 stopni, więc całkiem znośnie. Myślę, że możemy kończyć dzień i wybierać się na poszukiwania. Dziś odwiedzimy sobie zapewne jakieś nowe miejsce. No niestety, muszę obydwoje zostawić na czujce, chociaż bardzo bym tego nie chciał. Ale tak musi być. Iskra będzie spała w łóżku, Christo pójdzie szukać zapasów. A trochę nam się pali pod tyłkiem, ale no, zwłaszcza pod względem tych ran, które mamy. No ale jakoś sobie trzeba będzie poradzić. Co my tu mamy? Główny plac, posterunek wojska. Myślałem nad tym portem. Należy tutaj zachować ostrożność. Jest dużo materiałów, jest dużo leków i dużo, bardzo dużo części. To mnie napawa optymizmem. Więc znajdziemy prawdopodobnie i części, i drobiazgi tutaj. Port rzeczny był niegdyś najszybszą drogą ucieczki z Pogoren, jednak armia rozstawiła szperacze i zaczęła zatrzymywać wszystkie statki odbijające od brzegu. Nieposłusznych rozstrzeliwali. Będzie należało zachować ostrożność, ale nie ma niebezpieczeństwa. To już jest dużo, więc tam się właśnie wybierzemy. Nie będziemy ze sobą brać oczywiście nic, bo trzeba jak najwięcej zaoszczędzić. O dziwo, Roman nam nie wypalił fajek. Ale zniknął skręt chyba, więc wypalił skręta. Można to sprawdzić oczywiście, jak dużo on będzie tego wypalał. Zapomniałem tego zrobić. Staram się następnym razem pamiętać, bo w notatkach można zerknąć. No dobrze, wybieramy się zatem szukać zapasów. Okej, co my tu mamy? Szkoda, że wszystkie łodzie odpłynęły albo zatonęły. Tutaj już coś mamy. Nie będziemy biegać, bo nie chcę nikogo wystraszyć. Ktoś mógłby zareagować na przykład strzałem na to, gdybyśmy nagle skądś wybiegli. Zupełnie niespodziewanie, więc tutaj już idziemy na spokojnie. Prawie na pewno kogoś tutaj spotkamy, tym bardziej, że to miejsce małe, małe wcale nie jest. Tam jest jakaś łódka na końcu. Jest trochę drewna. Na razie weźmiemy, prawdopodobnie za chwilę będziemy to podmieniać. A tutaj już przechodzimy bardzo ostrożnie. Na razie pusto. Okej, mamy kawę, mamy części. To jest coś, co jest mi bardzo potrzebne w tej chwili. Mamy tytoń domowej roboty i dobrego skręta. Rzeczy na handel sobie odpuścimy. Skupię się na częściach. Już jeden kawałek drewna tutaj zostawię. Tutaj już widzę, że coś jest zamknięte za kratą. Nie przejdziemy tam.
Okej. Kolejny tytoń domowej roboty. I teraz pewnie warto by to było wziąć. O, zepsuta zabawka kolejna. O, może warto. Wezmę ten tytoń domowej roboty głównie dlatego, że skoro jest więcej niż jeden, to nie będzie mi zupełnie zbędnie zapychał miejsca w plecaku, a zamiast tego będę w stanie przynieść dwa. To już jest jakiś pozytyw. Okej. Sprawdźmy zatem ten dom do końca, zanim będziemy szperać dalej. Prawdopodobnie za chwilę zapełnię plecak, ale może znajdę coś znacznie bardziej wartościowego i warto będzie po prostu podmienić to, co obecnie mamy. Przeszukujemy spokojnie, mamy trochę czasu, nie spieszymy się jakoś bardzo, ale musimy być ostrożni. Ok, mamy kolejne drobiazgi <laughs> no i miejsce w plecaku już nam się skończyło. Zostawimy na pewno drewno, drobiazgi są nam dużo bardziej potrzebne. Te drzwi są zamknięte. Czyli tam dostaniemy się tylko od drugiej strony. Pytanie, jak dostaniemy się na drugą stronę. Ach, nie, są zamknięte, czyli pewnie będzie trzeba łomem otworzyć albo wytrychem. Może znajdziemy jakiś wytrych tu na miejscu, choć nie sądzę. Ale jest tam lod... Od razu podmieniamy, moi drodzy Państwo, dwa razy lekarstwa ziołowe, dwa razy lekarstwa. Wspaniały łup, choć mam pewne obawy, bo mamy wzrost przestępczości, więc jeśli będą nas napadać regularnie, to możemy to w łatwy sposób stracić, ale głupotą byłoby tego nie wziąć. Tutaj pewnie warto by się było dostać, bo widzę, że jest tam lodówka. Jeśli jest tam lodówka, to jest tam jedzenie najprawdopodobniej. Więc pewnie będzie tu trzeba wrócić, żeby to sprawdzić. Im prędzej, tym lepiej. Rzućmy okiem na zewnątrz, co tutaj możemy znaleźć. Ok, kolejne materiały. Dobrze by było znaleźć jeszcze części. Tutaj ktoś jest, widzę. I stoi w miejscu, więc to raczej nie jest szczur. A z dołem przejdziemy, to zerkniemy, co tam się dzieje. Kolejne materiały. A może jednak lepiej podmienić tę zepsutą zabawkę? O. Myślę, że kurczę, tak. Iskra ma już dużo, dużo zabawek, ma chyba 4 różne miejsca, w których może się bawić, więc może to niekoniecznie powinno być naszym priorytetem w tej chwili. Zamiast tego na razie wezmę drewno? Chyba drewno. Ale nie wiadomo, czy za chwilę tego nie podmienię, bo jeśli znajdę gdzieś części, to pewnie wolałbym mieć części niż drewno. Już tutaj możemy już przebiec, tak nas nikt nie usłyszy. A tu pójdziemy sobie już powoli. Zobaczymy, któż to jest ta osoba, która tutaj siedzi. Może nas nie zaatakuje.
O, proszę, kolejny zestaw części, kolejne części do broni oczywiście weźmiemy, części elektryczne też. Wszystkiego nie zmieścimy, ale drewno podmieniamy na zwykłe części. O, bez dwóch zdań. Sprawdzimy sobie jeszcze to, w razie gdyby on za chwilę miał zamiar nas zaatakować, to żebyśmy wzięli jak najwięcej. O, proszę, kolejne części elektryczne. Nie pozbieramy ich już chyba za jednym razem, niestety. Chyba że odpuściłbym drobiazgi, przynajmniej jedne, na rzecz tych części. O, chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię. No nic, będzie tu trzeba wrócić tak czy inaczej. Zobaczmy, któż to jest. Zapomniałbym czas porozmawiać z Igorem. Kim jest Igor? Cześć. Cześć kolego. Ahoj przyjacielu, nazywam się Karel. Okej, nie ma złych zamiarów. Możemy go podsiąść. Chcesz się wyrwać z tego miejsca? Mogę odstawić ciebie i twoją rodzinę w bezpieczne miejsce, zaufaj mi. Ta. Zobaczymy, może będzie miał coś ciekawego do powiedzenia. Już nieraz to robiłem, wielu ludzi chce się wydostać. Chcesz rzucić okiem na moją łódź? Oto i ona, chyba wystarczająco duża, co? Handlarz wspominał o tobie, niedługo tu wrócę, przemyśl moją propozycję. O! Zaczerpnę świeżego powietrza. No jest pytanie, czy to rzeczywiście jest jakiś mechanizm, który można wykorzystać. Do łódki wejść się nie da. On już chyba powiedział, co wiedział. No nic, to z tym go zostawimy. Nic więcej tutaj i tak już nie zrobimy, więc myślę, że możemy spokojnie wychodzić. Tam nie przejdziemy, bo to jest krata. Tak, no to już wszystko w takim razie, co można tutaj było zrobić na tę chwilę. I to myślę, że tyle. Możemy się zwijać. Nie ma już strachu. No i nie to chciałem zrobić do wyjścia. No i dobrze, Christo bezpiecznie sobie wróci do domu, a ja mogę się już z wami żegnać. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za towarzystwo przy dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak było i podoba wam się to, co robię na moim kanale, a jeszcze go nie subskrybujecie, to gorąco do tego zachęcam. Gorąco też zachęcam, by pozostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem. Tymczasem żegnam się już i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.